We're almost ready to go then, and this is what the starting grid looks like for today's race. Sebastian Vettel has a clear track ahead of him today. He starts in pole position, and Kimi Räikkönen completes the front row. Looking down the rest of the grid, we have Hamilton, Ricciardo, Valtteri Bottas, and Verstappen, Hülkenberg, Perez, Sainz, and Esteban Ocon, Magnussen, Alonso, Romain Grosjean, and Leclerc, Vandoorne, Gasly, Marcus Ericsson, and Brendan Hartley. Sirotkin and Lance Stroll rounds off the grid. And now it's time to head down to the track.
Right, let's be patient going into turn one. We want to be in a good position for the rest of the race. Good luck.
Cześć, z tej strony Michael i zapraszam Was na Grand Prix Francji, ósma runda w mistrzostwach w F1 2018. Do tego wyścigu startujemy z pozycji czwartej. Jak widzicie, mamy ciekawe warunki, jest deszczowo. Zalecają nam pełne deszczówki, ale my zaryzykujemy i założymy intery na start, bo pogoda ma się poprawiać. Znacznie lepiej od nas Bottas, Hülkenberg już nam się tutaj wciska, no na pewno będą mieli na razie przewagę na tych wetach, na pełnych deszczówkach. Oj, już powtóreczka w pierwszym zakręcie, strasznie wolno tam Valtteri Bottas pojechał. Teraz oby się to nie powtórzyło. Bezpieczniej spróbuję przejechać, to i tak bardzo wolno Bottas. <laughs> Nie mamy gdzie tutaj jechać. Bo teraz udało się nawet więcej trakcji od Bottasa złapać w tych warunkach. No i jesteśmy na tej czwartej pozycji. Utrzymaliśmy ją po pierwszych zakrętach.
That start was okay. Now stay alert for threats around you. Check your MFD for a new strategy option. Got that confirmed. We're expecting the rain to get better in around 5 minutes. Light rain in 5 minutes' time. Full wets seem to be the fastest tyre for now.
Jeszcze troszkę musimy na tych przejściówkach wytrwać. No właśnie, jest ciężko, jak widzicie. Ciężko się prowadzi ten samochód. No na razie w tym trzecim sektorze, no to bokiem cały czas prawie jedziemy. No ale trzeba po prostu przetrwać te warunki i potem powinno zrobić się lepiej.
Znaczy na pewno się zrobi lepiej, bo przed chwilą pytaliśmy inżyniera, no to mówił, że za 5 minut warunki powinny się poprawić. No i wtedy boty zjadą, a my powinniśmy sobie jechać dalej, może i nawet do końca wyścigu. Chociaż kto wie, czy nie będzie warunków na sliki na koniec, bo no pod koniec nie ma już w ogóle padać. Tymczasem Valtteri Bottas na moment nas tylko wyprzedził, ale przestrzelił to hamowanie w pierwszym zakręcie i od razu spadł ponownie za nasze plecy.
A new strategy is available on the MFD. Confirmed.
W tym momencie wykręcamy najszybsze okrążenie wyścigu. Warunki już zaczynają robić się dla nas korzystne.
We're leading our teammate by 5.6 seconds.
Ten deszcz zelżał, tor będzie się przesuszał. Oczywiście cały czas spada, więc no szybko na razie nie wyschnie, ale no będzie mniej wody na linii wyścigowej. Także boty już za chwilę pewnie będą zjeżdżać do alei serwisowej i z tego co widzę już jakaś renówka właśnie w alei serwisowej jest. Pytanie, czy na wety zjechała znowu? Może zjechała ze względu na jakieś uszkodzenia. No tego nie wiemy. Przekonamy się pewnie za niedługo.
Okay, the weather's certainly eased off for the time being, but we've still got a lot of standing water out there. We're happy for you to stay out on the inters for now.
No i Sebastian Vettel już do alei serwisowej nurkuje, lider wyścigu zjeżdża, będzie zakładał za moment przejściówki. My poprawiamy nasz najlepszy czas wyścigu. Przed nami Lewis Hamilton i Kimi Raikkonen, którzy postanowili zostać jeszcze na torze na tych deszczówkach. No widać, że bardzo szybko się do nich zbliżamy. Większość kierowców jednak na tym okrążeniu zjechała. No i teraz mamy na widelcu Lewisa Hamiltona. Powinniśmy sobie poradzić bez problemu na tej prostej. Jeszcze się bronił Lewis, jeszcze w miarę te opony dają radę jego, no ale mamy i tak znaczną przewagę. Przed nami już tylko Kimi Raikkonen,
We're not going to be able to run in this engine mode much longer.
którego już za moment połkniemy.
We're about a lap over target. Drop down to mix 2 soon.
No widać ogromną różnicę w prędkości. No i już jesteśmy przed Kimim, bez żadnych problemów go mijamy. I obejmujemy prowadzenie w tym wyścigu. I będziemy mieć naprawdę olbrzymią przewagę, bo oni na pewno teraz zjadą, a my jedziemy już do końca. To będzie no ponad <laughs> 20 sekund przewagi na pewno.
No i tak jak mówiłem, mamy już prawie 24 sekundy przewagi, a więc jedziemy po spokojne zwycięstwo. Jak widzicie, już nie pada, tor się bardzo szybko przesuszył.
DRS has been enabled.
Mamy już dostępny system DRS, no i chyba zjedziemy sobie do alei serwisowej po sliki, bo te intery już są całkiem zużyte.
DRS is now enabled. Right, come in at the end of this lap.
Mamy taką przewagę, że powinniśmy wrócić na prowadzeniu nawet jak reszta nie zjedzie, więc no po prostu zjedziemy. Nie będziemy ryzykować z tymi oponami jakiegoś błędu czy wybuchnięcia opony, chociaż myślę, że do takiego stanu byśmy ich nie doprowadzili. Mamy po prostu dużą przewagę, no to zjedziemy sobie po te sliki.
Go, go, go.
Sebastian Vettel też zdecydował się na zjazd, ale jego kolega zespołu Kimi Räikkönen zostaje.
Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound.
Lewis Hamilton również zostaje na torze. Także pytanie, czy oni zjadą po prostu na tym okrążeniu, czy jednak już pojadą do końca.
We have 2 laps of fuel remaining. Max is coming in for his stop.
This is your final lap, final lap of the race.
Rozpoczynamy ostatnie okrążenie Grand Prix Francji. I teraz pytanie, czy Kimi Raikkonen i Lewis Hamilton zjadą, czy jednak pojadą do końca. Jadą do końca jednak. Ciekawe, czy ich Vettel dogoni. No, wydaje mi się, że nie da rady. Za duża jest ta strata, mimo że ma sliki założone. To ta strata to jest no, prawie cała prosta startowa.
We pretty much burned off our excess fuel. We'll be back on target soon. Don't wait too long to turn the engine down.
Przekraczamy linię mety i wygrywamy Grand Prix Francji na torze Paul Ricard.
Absolutely fantastic. It's a brilliant result.
Opłaciła się ta ryzykowna strategia z przejściówkami na start, dzięki czemu wygrywamy ten wyścig, bo w innym przypadku nie wiem, czy
Well done.
So as they climb out of the car, the Red Bull team are ready and waiting to celebrate a thoroughly well-deserved win.
dałoby się to wygrać. Podium może by się dało zrobić, ale o zwycięstwo nie byłbym taki pewien. Natomiast to ryzyko strategiczne nam się opłaciło.
So, Ant, how exactly did they set themselves apart from the pack today?
No i wygrywamy Grand Prix Francji.
I think a large part of the result comes down to temperament. They were able to keep their heads when everyone around them was losing theirs, and that's allowed them to get the best out of the car, to maximise the strategy, and to stay out of trouble.
And I can see now the drivers are making their way out. We need Red Bull fighting at the front. They do an incredible amount for Formula One, and that's another winner's trophy heading back to Milton Keynes.
And now let's take a look at the driver's standings.
No i pełne rezultaty tego wyścigu.
It's a good result for Daniel Ricciardo, who moves further ahead at the top of the table.
Wygrywamy drugi, jednak Sebastian Vettel dał radę dogonić. No musiał to zrobić w samej końcówce okrążenia, wyprzedził Kimiego i Lewisa.
Now then, Anthony Davidson, who was your driver of the day?
I'll probably go for Pierre Gasly.
No tam aż 2 sekundy sobie jeszcze wypracował.
The team did a good job with the strategy to put him in amongst the pack, but it's the driver's job to capitalise on those opportunities, and he did so with a lot of skill.
Max dopiero siódmy, mógł troszkę lepiej. Przed nim Valtteri Bottas i Nico Hülkenberg na piątej pozycji.
And now let's take a look at the constructors' standings.
W klasyfikacji mistrzostw 19 punktów przewagi nad Sebastianem Vettelem mamy.
Ferrari extend their lead at the top of the championship. After all that excitement, it's time for a lie down, I think.
Mimo że wygrywamy, to Vettel cały czas jest gdzieś tam drugi, a więc aż tak bardzo przewagi nie powiększamy.
Thanks for joining us, and goodbye until the next race.
Kimi Raikkonen wyprzedza Bottasa. Jeszcze mamy, no, Hülkenberg przed Sainza przeskakuje i Gasly przed Vandoorna. Większych zmian nie mamy. I w klasyfikacji konstruktorów do Ferrari tracimy tylko 2 punkty, bardzo ciasno. Mercedes też jest blisko. No i to było wszystko w tym odcinku. Jeżeli się spodobało, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, zapraszam do opisu. Trzymajcie się, cześć!